Niezmiennie, nieodmiennie, codziennie mnie wzrusza dziewięć tysięcy wersów pana Tadeusza. Ich ogrom, ładność, blaski, mrok łaskawie lśniące spadają na mnie niczym gwiazdy spadające. Przywykłem przygnieciony ważką ich lekkością mieszać nierzeczywistość ich z rzeczywistością. Tak iż mych zmysłów zestaw w rym się trwale wgryzł. Wzrok, dotyk, węch, smak, słuch i nawet szósty zmysł. Gdy w środku środka lokomocji miasta środkiem jadę, mamo, mam, żem jest het za Nowogrodkiem, dzicz w koło ja wesoło wędruję przez chaszcze, wtem z chaszczy niedźwiedź straszny paszczą na mnie klaszcze, ubiwszy go jem bigos, który się wyrabia z kapusty, w której się uprzednio czołgał hrabia. Róg wpada w ucho, bigos w brzucho, wódka w krtań, po wódce niczym mrówka biorę się do pań. Kto się w tych dań obfitość wwąchasz oraz wsłuchasz, pojmiesz, że pan Mickiewicz wielki to był kucharz, który niezestawialne zestawiając smaczki, z polskich bebechów zrobił narodowe flaczki, zbigosił je i zbiesił, czyniąc sztuki osią, popieprzył telimeną, polukrował Zosią, wydestylował ducha pszennożytnich z trzech i tak robaka zalał, że zapiera dech. Lecz cóż ja podczas naszych obcesowych czasów, żądz niskich, średnich płac i wysokich obcasów, gdy świat przebiera miarkę, zdążając do kreski, czuję się sam jak niedźwiedź głupi i litewski, lub jak szlachecka mucha gnuśna eleacka, którą wojskiego packa rozpłaszcza znienacka, lub jak otarta z wąsów sędzi słona łza. Szczęściem wbrew pandemonium Pan Tadeusz trwa.